Cześć, dzień dobry, Wiktor Bidas z tej strony, sparring partner kropka p l, a ze mną kolejny, kolejna zawodniczka na Mistrzostwa Świata Open, Matylda Bień. Cześć.
Cześć.
Matylda, co u ciebie?
A ogólnie chyba całkiem nieźle. <laughs>
Chyba nieźle, dobrze się czujesz, miło spędzasz czas przed turniejem?
E, tak, wróciłam sobie do domu przed turniejem, tak żeby trochę, trochę ochłonąć, bo no teraz na studia, pierwszy rok i no i do domu wróciłam, żeby sobie wreszcie pojeść <laughs> jak człowiek, żeby się wyspać w własnym łóżku.
<laughs>
No i tak, żeby właśnie psychicznie sobie troszkę, trochę, troszkę odpocząć i się nastawić tak porządnie.
To jest taka rutynka przedstartowa zazwyczaj, że jednak własne łóżeczko i tak dalej, i że to tak fajniej.
Znaczy no całe życie spałam w włas-, w własnym łóżku. <laughs> Dopiero teraz no jak do tego, do akademika się przeprowadziłam, tak jakby, no.
<laughs>
I jednak trochę, trochę mniej tego spokoju jest na pewno, a że no to są bardzo ważne dla mnie zawody, no to chciałam jak najbardziej zniwelować ryzyko, że coś może pójść nie tak. Dlatego stwierdziłam, że po prostu przyjadę do siebie, do domu i na spokojnie wszystko będę robić, bez żadnego pośpiechu, że tutaj zajęcia, tutaj coś. No, po prostu tak. <laughs> Tak myślałam, że tak będzie dobrze. No i zobaczymy.
No tak, ale większość przygotowań do tego turnieju jednak chyba też robiłaś w rodzinnym klubie.
A nie, a tutaj tak nie było.
Nie?
Mm-mm. Znaczy, w sensie e, wakacje to trochę był luz, jeżeli chodzi o treningi karatowe, no bo zawsze no, klub troszkę, troszkę się wycisza, e, ale w wakacje pojechałam do pracy, do, do Holandii.
Mhm.
Także pracowałam i jeszcze potem po pracy robiłam treningi siłowe, motoryczne.
Mhm.
Także, także no, przez, przez wakacje to przycisnęłam siłę. Potem wróciłam, to pojechałam na, na Ichiban y, Camp, także tydzień był takiego ostrego treningu. No i potem jak wróciłam, to dosłownie ze dwa, trzy tygodnie byłam, byłam tutaj u siebie w domu i trenowałam w klubie, w klubie w Zamościu. A potem już wystrzeliłam do Warszawy i y, przygo-, resztę przygotowań y, w Masters Dojo miałam.
O, ale to ciekawe, że mówisz, że byłaś w Holandii. A próbowałaś trochę trenować karate w Holandii, znaleźć jakiś klub, czy postawiłaś na tą siłę?
Y, byłam na to, byłam na totalnej wsi, nie było nic dookoła oprócz właśnie jednej siłowni, także, także no, zostało tylko i wyłącznie siłownia. Tam jakiś worek był, to coś tam po swojemu po, popróbowałam jakieś tam techniki popracować czasami czy coś, ale, ale żeby trenować normalnie w klubie, to w promieniu pięćdziesięciu kilometrów chyba nic nie było. <laughs>
O Jezu, no to rzeczywiście jakieś specyficzne, ale z drugiej strony fajne miejsce na takim odludziu, nie?
No całkiem fajnie, no w sumie mogłam się skupić na tym, żeby no po tej pracy po prostu iść i, i nic mnie nie rozpraszało dookoła, nawet zasięgu specjalnie nie było, także, <laughs> także nawet telefon na siłowni za bardzo nie miał, nie miał sensu. <laughs>
No tak, to prawda. E, Matylda, powiedziałaś rzeczywiście, że ten początek przygotowań to były te przygotowania siłowe.
Mhm.
E, nad czym przede wszystkim pracowałaś w, już powiedzmy po tym przygotowaniu siłowym, nad czym rzeczywiście się skupiłaś, nad tymi, jakimi aspektami treningu, co poprawiałaś i co było najważniejsze?
Dobra, to mhm. No to już jak wróciłam z tego Ichibanu, to już zaczęłam robić taki swój własny obóz przygotowawczy, bo miałam te dłuższe wakacje, więc jeszcze wrzesień miałam luz, to sobie trenowałam dwa razy dziennie, no czasami nie, ale zazwyczaj te dwa treningi były. No skupiłam się bardzo teraz na rozciąganiu, bo zaniedbałam to przez ostatnie pół roku, jakoś tak teraz miałam więcej czasu, to stwierdziłam, że no, za-, trzeba wreszcie do tego wrócić, żeby te nogi fajnie latały. No i też się skupiłam trochę na technice, bo nie ukrywam, w, już jak no na przykład do tych mistrzostw Europy wagowych to głównie skupiłam się na wytrzymałości i sile i już zapomniałam o takich typowych podstawach typu technika, jakaś taktyka. No i, i teraz stwierdziłam, że, że no to też jest bardzo ważne, bo nie da się samą siłą wygrać, prawda, albo nie da się samą wytrzymałością wygrać. I nie ukrywam, skupiałam się dużo na, na tych, zwłaszcza kopnięciach jakichś takich bardziej <laughs> powyżej, powyżej, powyżej ramienia, o.
Mhm. <laughs> No tak, jakby wa- warto jednak wysoko kopać. E,
No czasami, czasami się przydaje.
czasami się przydaje. E, czyli jednak technika. A powiedz mi, teraz jest taki etap przygotowań, na którym rzeczywiście troszeczkę zeszłaś z obrotów, czy jeszcze przed tym ostatni tydzień próbujesz coś posparować i się poruszać jeszcze może w, właśnie w klubie w Zamościu?
Y, teraz, to tak, na pewno jeszcze sobie dzisiaj jadę na trening do Zamościa i jutro jadę na trening do Zamościa, no bo jeszcze właśnie mamy kilka spraw z Shihanem do załatwienia, jakichś tam taktycznych. Y, no i jednak też psychicznie mi dużo daje to, że nie siedzę i nie leżę. Już nie robię tak, wiadomo, takich treningów, takich, że wracam zajechana, ale po prostu psychicznie się czuję lepiej, kiedy pójdę codziennie, chociaż minimum, ale coś zrobię. No i tak wracając do pytania, to ostatnie dwa tygodnie już są troszkę luźniejsze, bo zdarzało, bo w sumie ostatnie półtorej miesiąca, dwa miesiące to wychodziło mi po osiem treningów w tygodniu, typowo pod karate, tam jeszcze wiadomo, zajęcia na A W F-ie robiły swoje, także dużo tego, tej aktywności było, ale ostatnie, ostatnie dwa tygodnie już troszkę zeszłam z tego obciążenia i tak robię po pięć treningów i tak ze trzy takie mocniejsze, no i dwa, dwa takie spokojniejsze, a w tym tygodniu to w sumie Już jak wróciłam do domu, to staram się właśnie więcej rozciągać.
Mhm.
Wczoraj na basenie trochę byłam, trochę żeby się zrelaksować, żeby trochę, trochę się zregenerować. No i jeszcze na pewno mówię, dzisiaj i jutro pojadę na karate. Jakieś ostatnie takie szlify trzeba, trzeba zrobić.
A to teraz takie, słuchaj, ciekawa, ciekawostka mi wpadła do głowy, jakby, którą nas może uraczysz, bo znowu jak um, rozmawiam z facetami o tym etapie przygotowań, to jednak mówią o tym, że najbardziej podobało im się ten etap, w którym robili siłę i rzucali żelastwem. Jaki był twój ulubiony etap przygotowań?
Mhm. Szczerze powiedziawszy, to hmm, ja lubię każdy etap. Każdy etap lubię przez pierwsze cztery tygodnie, a potem mi się już nudzi i już się nie mogę doczekać następnego.
<laughs>
<laughs> Nie, ka- każdy etap ma coś w sobie. Też mi się podoba to, jak idę na tą siłownię, sobie siedzę, czekam na następną serię, trochę porzucam, trochę się zmęczę, potem mam zakwasy na drugi dzień, ale też lubię tą końcówkę przygotowań, kiedy faktycznie to płuco pali <laughs> i, i człowiek nie, nie, nie może złapać, złapać powietrza.
Mhm.
Więc mówię, wszystko, wszystko jest fajne do pewnego momentu, <laughs> bo już potem się nudzi.
Czy na ten turniej, który jest, tak jak powiedziałaś, bardzo dla ciebie ważny i bardzo specyficzny jakby w podejściu chyba wszystkich zawodników, przygotowałaś coś super specjalnego, czego czego jeszcze nie widzieliśmy w twoich walkach i w tym, co prezentujesz zawsze na turniejach?
Szczerze bardzo się starałam na tym, żeby, żeby te moje po prostu walki nie były takie chaotyczne, żeby to wszystko było poukładane, poskładane i raczej nie, nie wyjdę na matę z nie wiadomo jakim nowym wachlarzem technik, ale wydaje mi się, że na pewno wyjdę na matę spokojniejsza i, i mam nadzieję, że będzie widać, że te techniki są bardziej poukładane, bardziej przemyślane i, i mimo wszystko ja wiem, że tam jakąś tam technikę w miarę mam fajną, ale nigdy na, nigdy na, na walkach to nie podobało mi się aż tak. I teraz właśnie dużo, dużo spędziłam czasu nad tą techniką i mam nadzieję, że, że będzie widać, że ta technika jest fajniejsza i że te ciosy są bardziej przemyślane. Raczej teraz nie będę kręcić nie wiadomo jakich niesamowitych kopnięć czy coś, ale, ale takie właśnie, no tak, mam nadzieję, że twardo stanę i, i, i że te techniki będą dochodzić tam, gdzie chcę, bez większego chaosu.
Matylda, twoja przeciwniczka w pierwszej walce jest z Japonii. Czy to jest dla, dla ciebie jakiś problem?
Mhm.
Czy właściwie nawet miałaś takie może taką myśl, że chciałabyś kiedyś taki Japońca nastukać?
Wiadomo, y, jest to dosyć na pewno trudna przeciwniczka, bo jest u siebie. <laughs> Jest u siebie i to jest u siebie w Japonii.
Mhm.
Y, I to w eliminacjach, także tutaj jeżeli będzie równa walka, to wiadomo, że raczej ona wygra. Ale też poniekąd jest to jakieś spełnienie marzeń, żeby w Japonii zawalczyć z Japonką na Mistrzostwach Świata Open. No po prostu Zawsze mogłam, wiadomo, można było trafić na kogoś, że tak powiem, może z Indii albo coś takiego, <laughs> ale, ale mm, jestem, jestem taka nastawiona, że po prostu muszę wejść, no i muszę zawalczyć jako mistrzostwo świata już w pierwszej walce, bo, no bo jak dam sędziom do decyzji coś, no to wiadomo, jak to się skończy. Jest to na pewno bardzo duża motywacja, że, że startuję i akurat z Japonką mam pierwszą walkę. No i mówię, nastawiam się na to, że muszę wpaść i zrobić swoje, tak żeby nie, nie było żadnego ale.
No dobra, e, a przeanalizowałaś w jakiś sposób tą przeciwniczkę? Co ona ma dobrego, czym ciebie może zaskoczyć, a właściwie co ty masz lepszego od niej?
Właśnie tutaj jest problem, bo próbowałam sobie ją gdzieś wygooglować czy coś i nic nie znalazłam specjalnego, żadnej walki, nawet żadnego, żadnych social mediów ja nie znalazłam. Nawet próbowałam coś po tych ich japońskich krzaczkach szukać, no ale no nic nie trafiłam. Ale w sumie może im mniej wiem, tym lepiej. <laughs> Po prostu, po prostu wejdę i, i na żywioł zobaczę, co, co wyjdzie. No. Tak to bym się pewnie stresowała, że o Jezu, ona ma takie silne ręce, coś tam, coś tam, a tak to po prostu wyjdę i, i lecę. <laughs>
Kurczę, to ciekawe, że e, nic się nie da znaleźć o niej, co?
No właśnie, właśnie trochę, trochę na początku mnie to martwiło, ale teraz sobie myślę, że im mniej wiem, tym lepiej śpię. I no i dobra, zobaczymy, zobaczymy, co będzie. Nieważne, nieważne jaka by była to zawodniczka, nieważne jakie by miała techniki, tak czy siak muszę wyjść i swoją robotę zrobić i niezależnie co będzie, no trzeba dać siebie wszystko.
Podejrzewam, że na przykład ona wiedziała, że z kim się bije i po prostu się przestraszyła i usunęła wszystko z internetu.
<laughs> No, mam nadzieję, że psychicznie tutaj nie daje rady, jak zobaczyła.
Dokładnie, no to psycha siadła, wiesz, to sto procent tak jest.
<laughs>
Ja, ja lubię przewidywać takie rzeczy.
Mam, mam nadzieję. To dobrze, to dobrze, to już teraz też mi będzie lepiej.
<clears throat> Powiem ci, Matylda, że ja najbardziej y, chyba czekam na to, <clears throat> e, aż może wydarzy się coś takiego, e, czego ci bardzo życzę, że ty staniesz na tym podium tych Mistrzostw Świata Open, e, ale wtedy strasznie bym chciał, żeby ktoś nagrał twoje reakcje odebrania nagród i tego, e, jak się będziesz cieszyć po tym turnieju, bo no nie będę mógł zobaczyć na żywo sam, ale ch-, strasznie chciałbym to zobaczyć, tak.
<laughs>
Albo chociaż po tej pierwszej walce wygranej, no. Tak, ten entuzjazm, tą euforię, którą kiedyś widzieliśmy.
Myślę, że entuzjazm po... Tak, no myślę, że entuzjazm po, po pierwszej walce, jeżeli ją w ogóle wygram, to będzie trwała trzy dni.
<laughs> No słuchaj, no to ja zdecydowanie ci tego życzę. Em, Matylda, no kurczę, szkoda, że nie możemy pogadać o tej przeciwniczce, bo, em, bo, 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 mm, no, to byłby jakiś ciekawy, ciekawy temat.
Dziękuję.
Natomiast, y, no, widzę, że ewidentnie wiesz, że musisz pójść, wejść tam i zrobić wszystko, co, co tylko się da, bo to jednak zawodniczka z Japonii.
No tak.
Mhm.
Em, powiedz mi, co było zupełnie najtrudniejsze w tych przygotowaniach? Czy może było tak, że przebiegły zupełnie super i nie męczyły cię kontuzje, czy właśnie może to, że jednak, em, trochę trenowałaś tu, trochę tu, e, a może to był właśnie plus całych tych przygotowań?
No powiem szczerze, to po prostu są najdziwniejsze przygotowania, jakie tylko mogły być, bo tutaj część spędzona w Holandii, tu część w Warszawie, tu część w Zamościu. Jest to na pewno coś nowego, ale wydaje mi się, że nie przygotowałabym się tak dobrze, tak dobrze, jakbym miała przygotowywać się w domu. I tutaj nie, nie jest żadna mowa o, nie wiem, o poziomie treningów czy, czy o czymkolwiek, ale kwestia jest taka, że ja mam pięćdziesiąt kilometrów do Zamościa i jest to jednak godzina w jedną, godzina w drugą, więc jest naprawdę, naprawdę dużo czasu to zajmuje.
Mhm.
A w Warszawie dwadzieścia minut mam tramwajem na treningi, także mogłam być na każdym treningu i, i ta godzina, ta godzina nawet mogła być na drzemkę, żeby się lepiej zregenerować albo, albo żeby się pouczyć, żeby nie musieć potem po nocach siedzieć.
Mhm.
Na pewno dużo mi dało to, że to było tak blisko. No i też no, w innym klubie trenowałam, to na pewno każdy klub ma jakieś własne swoje techniki, taktyki, styl prowadzenia treningu i też mi się wydaje, że to, że, że dużo wzięłam od Masters Dojo, bardzo dobrze mnie przyjęli i bardzo dobrze się tam czułam i treningi bardzo mi się podobały, także też taka dodatkowa motywacja jednak jest, jak się jest w nowym miejscu, chce się dobrze pokazać człowiek i no, wydaje mi się, że naprawdę to były bardzo dobre przygotowania i, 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 i jeden mankament drobny to jest taki, że w akademiku jest obrzydliwa kuchnia i moja dieta wyglądała bardzo źle. Szczerze wszystko, wszystko myślę, że przygotowałam się najlepiej jak potrafiłam, bo raz byłam chora tydzień i to w sumie tyle mi z treningów odpadło, a właśnie mówię, jeżeli chodzi o dietę, no to, no to wiadomo, jak człowiek cały czas w biegu, to różne dziwne rzeczy je. Stara, wiadomo, starałam się wybierać mądrze, no ale czasami po prostu nie było opcji, plus tak jak mówię, kuchnia w akademiku to nikomu, nikomu, nikomu nie życzę, nie, nie życzę tam gotować. <laughs>
A, czyli stąd był ten wybór jednak, żeby wrócić do domu, na domowe jedzonko.
Tak. Mhm. No bo zamiast niby to open, a przez te studia trochę mi się schudło, nie? Także mama powiedziała, wracaj do domu, będziemy cię karmić, także <laughs> stąd ten wybór.
Kurczę, jednak tak, w domu zawsze się je najlepiej, to prawda. Em, widzisz, wpadło mi do głowy jeszcze jedno pytanie, ono od razu wyleciało, ale za chwileczkę może jeszcze, mm, damy radę, radę do niego wrócić. Natomiast, e, znowu standardowe pytanie, e, do wszystkich zawodników wybierających się na turniej do Japonii, no jest takie, na co ty najbardziej czekasz poza tym turniejem? Co chcesz zwiedzać, co chcesz zjeść, co spróbować, co obejrzeć?
Hmm.
Szczerze to powiem tak, że nawet nie miałam czasu, żeby się nad tym jakoś głębiej zastanawiać, bo nie ukrywam, y, moja głowa przez ostatnie pół roku to jest tylko Mistrzostwa Świata, wstawaj, trzeba trenować, bo będziesz się bić. I szczerze jadę bez większych oczekiwań. Y, pójdę tam, gdzie mnie zabiorą, obejrzę tam, co mi pokażą, y, i nie mam jakichś większych oczekiwań. Na pewno bym chciała jeszcze zobaczyć y, to, to, to dojo w Tokio, to takie słynne ze wszystkich filmików.
Mhm.
I Shihan powiedział, że mnie tam zabierze, także tego się nie mogę doczekać. A co do jedzenia, to ciężko mi powiedzieć, bo ja jestem trochę niejadkiem takim, jeżeli chodzi o jakieś wymyślne jedzenia. Także ja nie wiem, co ja tam będę w ogóle jeść, bo ja jeżeli chodzi o jakieś sushi, jakieś wodorosty i takie dziwactwa, to mm, mi po prostu wystarczy kurczak, ryż i to tyle. <laughs> Także, także nie wiem, nie wiem, co ja tam będę jadła. Coś, coś na pewno, może mi akurat posmakuje tam, może tam to będzie pyszne. No na pewno też nie, no to po prostu to człowiek będzie się pewnie czuł w jakimś filmie, no bo to jest zupełnie, zupełnie co innego, wszystko, wszystko się różni od tego, co mamy tutaj, także cięż, ciężko mi powiedzieć, na co czekam. Po prostu, po prostu nie wiem, chcę wyjść chyba i po tych uliczkach pochodzić i, i jak najwięcej, no jak najwięcej pooglądać i, i zobaczyć.
No cóż, no więc, y, ale cieszysz się tym wyjazdem, prawda?
No pewnie, że się cieszę, no proszę, kto by się nie cieszył.
No i widzisz, i to jest ten moment, w którym, y, tak rozmawiamy cały czas bardzo spokojnie ze mną rozmawiasz, ale teraz się jednak delikatnie odpaliłaś, że tak, że się cieszysz.
<laughs> Mhm.
To już miło mi to słyszeć, miło mi to widzieć, no.
No się cieszę, no. No kto by się nie cieszył, no proszę. <laughs>
Czy to jest spełnienie marzeń karateki i tak po prostu człowieka zajmującego się sztukami walki?
No pewnie, no. I szczerze, nawet to nie było nigdy moim marzeniem, bo nie wierzyłam, że, że coś takiego mogę kiedykolwiek osiągnąć, bo jakby, no po prostu jakoś tak myślałam, że to jest w ogóle poza, poza skalą osiąga-, osiągalności i zawsze mam takie, że wierzę w rzeczy, które mogę osiągnąć, także to nawet nie było jakieś moje specjalne marzenie, dopóki się nie zakwalifikowałam. I jak się zakwalifikowałam, to zrozumiałam, że wow, ja, jednak można, jednak można i od tamtej pory już marzę i czekam <laughs> na tą Japonię.
Matylda, ostatnie pytanie. Mm, jaki jest twój cel? Znaczy cel jakby może jest jasny, natomiast, e, czy ty jedziesz na to, na ten... O!
Oj,
Jaki pieseł tam się obudził. Czy, czy ty, y, jakby celujesz w to, żeby dać po prostu wszystkim, mm, trochę radości i trochę radości sobie i po prostu dobrze zawalczyć, dobrze wypaść?
tak, <laughs> bardzo głośno.
Czy ty celujesz w to, żeby stanąć na podium?
Myślę, wydaje mi się, że to trochę, no tak stanie na podium to, to jest du- bardzo duże marzenie i duży cel, ale wiadomo, jedzie się z nastawieniem, że się chce wygrać każdą walkę, więc poniekąd to bycie na podium, no to jest nieuniknione, jeżeli się marzy o wygraniu każdej walki, prawda, i ma się taki cel, ale y, jadę tam przede wszystkim z nastawieniem, że chcę pokazać, że zasłużyłam na to, na tą kwalifikację, że mimo tego swojego młodego wieku jestem w stanie nawiązać walkę z każdym i że, nie, i że, i że chcę pokazać, że się nie boję takich wydarzeń i też chcę sama sobie udowodnić, że po prostu, no, że, no, że dam radę i po prostu chcę walczyć do, do samego końca i do, powiem tak, mam taką technikę, tak, tak się nastawiam, że nie przegram, dopóki mnie stamtąd nie wyniosą. I tyle. Chcę tam, po prostu będę stać uparta i się bić. I co wyjdzie, to, to zobaczymy. Po prostu jadę, jadę zobaczyć, jadę pooglądać, a przy okazji do ciebie wszystko i, i mój cel jest po prostu wrócić zadowoloną.
O! I tym chyba najważniejszym zdaniem na koniec zakończymy. Wróć zadowolona. Tego ci życzę. Życzę oczywiście zdrówka, żeby tam cię choroby nie męczyły przed. No i baw się dobrze. Będzie fajnie.
Dziękuję. Dziękuję.
Także e, wszyscy, myślę, ty, którzy oglądają i dotrwali do tego momentu, e, życzą ci powodzenia i na pewno napiszą komentarz wspierający Matyldę, żeby dała radę. Na to liczymy. Dzięki, Matylda, i do zobaczenia po turnieju.
Też dziękuję. Do zobaczenia.